Widzicie, światło jest czerwone, a my przejeżdżamy. To norma. Jest czerwone, podejrzewam, patrzysz, nikt nie jedzie, jedziesz dalej. Nawet w krajach afrykańskich tak nie było.
Claro, por esta avenida te dormí, Yani. Si venís caminando todo oscuro.
¿Y te dijo que por acá te dormís?
Sí.
Cuando voy caminando, ¿sabes lo que es? Un año, no me acuerdo que un me hablaba y yo no respondía. Me dijo, me viste parada todo el rato. Miré que dije,
Nawet do tej pory jeżdżą autobusy miejskie.
Pegando los mosquitos en el vidrio, ¿viste?
Sí. Aunque no son mosquitos de lluvia.
¿Ah, sí?
Lluvia.
Witajcie. Ledwo przejechaliśmy jakieś 100 km, a już sobie rozwaliliśmy oponę, bo była niedopompowana, zapomnieliśmy ją napompować porządnie. A do tego, could you show this? Mamy jakiś wyciek! Hurra! Daleko nie zajedziemy.
Sí.
Właścicielka auta wzięła auto do mechanika dzisiaj, ale nie wiem, co ten mechanik robił, bo nie zauważył, że jest mało powietrza w tylnych kołach. Nie zauważył, że coś jest nieszczelnego i się nam leje woda z chłodnicy na ziemię.
Esta experiencia no se la va a olvidar, ¿eh?
I co tak, ja zauważyłem, że jest mało powietrza, powiedziałem, żeby napompować, ale zapomnieliśmy i pojechaliśmy bez, no i nagle prawe tylnie zaczęło boksować, okazało, że się rozwaliło. No, a jak się zatrzymaliśmy, się okazało, że widać, że woda się spod nas leje. No, koło zmieniłem, w ogóle pierwszy raz w życiu zmieniałem koło, nigdy nie miałem okazji, tylko chyba raz patrzyłem na kogoś, kto zmieniał koło.
Estoy todavía montada.
Śmieją się ze mnie, bo gadam w jakimś dziwnym języku, którego nie rozumieją. No i samo zmienianie koła nie było problemem, ale problemem jest to, jak masz trzy
29 kilómetros tenés Tigre, Buenos Aires.
Ahora vamos a Tabarro, Zoe.
kobiety na pokładzie, ponieważ skończyłem zmieniać koło, ale nasze bagaże dalej leżą na poboczu, trzeba je zapakować do bagażnika, bo musimy je wszystkie wyjąć, żeby wyjąć narzędzia do zmiany koła.
Podés poner bufanda, tabaco.
No i ja mówię właścicielce auta, żeby przyjechała, czyli mamie, żeby przyjechała tak z 10 metrów, żeby zobaczyć, czy w miarę to dobrze działa. No więc tak, ona wykorzystała tę okazję, żeby wyłączyć światła awaryjne, a w tym czasie ta jedna z córek poleciała i wykorzystała okazję, żeby schować trójkąty ostrzegawcze. No więc my stoimy dalej na środku drogi, dalej musimy spakować bagaże, przymocować zepsute koło do bagażnika,
No puedo evitar reírme.
a już nie jesteśmy w żaden sposób oznaczeni, więc po prostu z kobietami to jest urwanie głowy.
Zwróćcie uwagę na te strzałki. Tu takie pokazujące, że niby jest skręt.
Los cuentos
To nie jest pas do skrętu w prawo, tylko to jest oznaczenie, że uwaga, jest zakręt.
Pero mirá la calidad que
A z takich ciekawych rzeczy, których się nie udało mi sfilmować, to wyobraźcie sobie, że jedziecie w nocy, teraz już jest rano, się zrobiło jasno, a tu nagle gaucho na koniu nieoświetlony. Gaucho, czyli kowboj, tylko że tu się inaczej na nich mówi. A drugie, to powiem wam, że nie wiem, jakby te kobiety przeżyły wyjazd do Patagonii beze mnie. Przyjechaliśmy na stację, myślałem, żeby dopompować koła, nie? Szczególnie, że tam jeszcze drugie też nie dopompowane. No, to tak pokazałem im, że jest to do pompowania, kobieta podjechała, ja wysiadłem, zacząłem oglądać, ona pojechała tankować, więc tak. Dobra, czekam, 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 skończyła tankować i wołam je do auta. No a ten mówi, trzeba zatankować, ale chodź, jedziemy dalej. Ale hello, trzeba dopompować koła. No jakoś, że po prostu nie mogła mi uwierzyć, że należy jednak może dopompować te koła. Po prostu gdybym wsiadł, to by nie napompowała. Po prostu musiałem się uprzeć, że nie wsiadam i dopiero wtedy się zdecydowała, że może jednak podjedzie i napompuje. No, a tak to nie. Pojechałaby i zaraz pewnie kolejne se rozwaliła, bo miała tak zamiast auto się liczy w jakiś, nie wiem, w czym ciśnienie. Nie w hektopaskalach, w jakichś librach. I powinno być 35, a było po 20 w dwóch kołach.
Él abre el ojo, prende la cámara y cierra el ojo.
Hermoso. Yo no veo un carajo ya. Esta ciudad es famosa, chicas. Famosa pero fea.
Patrzcie, jaki tu ciepły klimat musi być, że są palmy.
Nos vemos allá.
En avión.
Bien, avión.
Tak więc jedziemy, nic się nie dzieje.
Moje pilotowanie polega na tym, że mówię, jedziemy prosto 180 km, potem jest skręt w lewo i potem znowu mówię 150 km prosto. Jest godzina 11. Gdzieś tam koło zmienialiśmy około czwartej chyba. O piątej był świt. Koło szóstej usnąłem. Wiem, że wtedy się coś działo, w sensie, bo po pierwsze się zatrzymaliśmy, bo się mama, która kieruje, też się chciała przespać, więc chyba była jakaś godzina postoju. Potem była jakaś wielka burza, którą też przespałem, jak się już obudziłem, to już jest ładna pogoda. Parę tam zdjęć po drodze jest z miasteczka Bolivar, do którego zjechaliśmy zatankować gaz. A tak to jedziemy, jedziemy. O, słoneczniki. Droga na Ostrołękę.
Ahora va a filmar cómo subimos adentro del auto.
Jedyną atrakcją jest wyprzedzenie ciężarówek. To jezioro, co widać z daleka, to jest koło Guamini.
Esta parece desértica, che.
Tym razem toczymy się przez miasteczko Carhué. To się pisze Carhue. Aby ktoś chciał śledzić na mapie, bo wiem, że przynajmniej dwie osoby śledzą.
Que no quiere
Droga jest tak dziurawa, że lepiej jechać poboczem niż asfaltem. Zaczęła się droga szutrowa kawałkami.
Yes. Ah, it's film.
Idzie?
Está filmando.
Tak, witajcie. Dopuścili mnie do kierownicy, bo już pani prowadząca była tak zmęczona, że stwierdziła, że się jednak na to zdecyduje. I jadę jakieś od 60 km. W tym czasie były dwa skrzyżowania, jedno wyprzedzanie ciężarówki i tak to czasem jakieś auto przyjdzie z naprzeciwka. Tak to tylko cały czas prosto, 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 prosto i jeszcze raz prosto.
Dziękuję. Gracias.
Okay. Which one are pressed?
The middle again. Jeśli oglądacie mapę Argentyny, to pewnie widzicie bardzo dużo dróg, co by wskazało na jakąś, nie wiem, dużą gęstość zamieszkania.
Forestales. ¿Qué pasa la
Trochę podejrzenie jest to, że wiele z tych dróg się tworzy kwadraty na mapie. No i właśnie jest to wskazuje, że tak naprawdę te drogi prowadzą tutaj przez kompletne pustki. Mieliśmy skrzyżowanie takie, że jedziemy od 50 km żadnego domu, nagle skrzyżowanie w szczerym polu i dalej jedziemy kolejne 50 km do najbliższego w ogóle po prostu wioseczki najbliższej. No ale jak widać, sieć dróg mają dosyć dobrą, rzadko używaną. Akurat wyjątkowa sytuacja, że jedziemy za kimś, rzadko się to zdarza. Trochę nam czasu zeszło, szukaliśmy wymiany opon, przyjechaliśmy do jakiegoś wulkanizatora, który, znaczy pierwszy w ogóle nie miał, powiedział, że trzeba pojechać do innego, że nie ma na wymianę, że on tylko naprawia, a nam pękła opona, nie przedziurawiła się. Przyjechaliśmy do drugiego, powiedział, że no oni dopiero rozpakowują, to muszą zobaczyć, jak będzie, czy taką mają.
Peugeotcito?
No myśmy pojechaliśmy na zakupy, wróciliśmy, mówi tak, mamy, ale musimy skończyć rozpakować i biorą się za rozpakowanie ciężarówki dalej, czyli no już jakieś 40 minut minęło, a oni dalej to rozpakowują. Czekaliśmy 40 minut, stwierdziliśmy, że się nie doczekamy, nie mogą sobie przerwy zrobić żeby nam oponę sprzedać i założyć.
Y otro día en la avenida.
Olaliśmy ich i pojechaliśmy dalej. Jest 18:40. Ja już nie prowadzę, ponieważ zobaczyliśmy kontrolę policyjną i kazali mi się błyskawicznie zmienić, bo nie mam jakiejś niebieskiej karty.
Programa rápido, yo también.
Jeśli te kobiety nic nie namieszały, to jest to najgłupszy przepis świata.
Unos 20.
Mianowicie, no tak jak w każdym kraju, jeśli nie jesteś właścicielem auta, musisz posiadać dokument od właściciela, który ci pozwala na prowadzenie auta, no chyba że ten właściciel właśnie siedzi koło ciebie i jest właścicielem, ma dokumenty auta, nie? I w całym świecie wystarczy, że właściciel siedzi w samochodzie i pokaże, że auto jest jego i powie, i da pozwolenie ustne, a nie, podobno w Argentynie nie, nawet jak właściciel siedzi obok, to się nie liczy. Masz mieć niebieską kartę od właściciela wyrobioną. No więc kazali mi się szybko obrócić. Kontrola nie wiem, do czego służyła, bo mama szybko zagadała, jak dojechać na tą drogę przez pustynię, czy rekomenduję jechać teraz, czy poczekać do rana, no gdzie, no jak tam gadka szmatka zagadała pana, nikt nic nie sprawdzał, nic nie pytał.
73.
No i se jedziemy. Mamy jeszcze 24 km do początku drogi. Jest 18:40, więc nie, ponieważ niestety się wszystko uzgodnienia są po hiszpańsku. Nie wiem, co planują, co się dzieje. Mi tylko mówią, co wymyśliły. Ewentualnie coś zrozumiem, to się wtrącę. Więc nie wiem, co. Czy jedziemy w końcu, czy nie jedziemy, czy będziemy gdzieś szukali miejsca do spania. Tutaj na dziko, nie na dziko kempingu, bo nie sądzę, że był kemping w tych dziurawych miejscowościach. Jadę i się relaksuję. Zakładam, że nie zginę, jedzenie, picie mam, swoje własne kupiłem niezależnie od nich, bo też nie wiem, jakie plany zakupowe, co będziemy jedli i tak dalej. No tyle na razie, że jak tankowaliśmy, to 2 razy ja zapłaciłem za gaz, żeby nie było tylko, że oni tankują. W ogóle co chwilę tankujemy gaz, bo nie mały pojemnik chyba mają i żeśmy 5 razy już tankowali gaz. Za każdym razem był pusty, jak żeśmy ten, no jakaś burza piaskowa. Chyba wkraczamy na pustynię.
Sí, porque hay una arena en la zona, ¿viste? Pero esa arena, ¿de dónde salió? ¿Propia de acá del lugar? ¿De la tierra?
Właśnie wjeżdżamy na tak zwaną drogę przez pustynię Ruta del Desierto, czy tam Conquista del Desierto. Podobno bardzo znana. Coś prawie jak ta trasa 66 w Stanach, to jest trasa 20. 160 km przez pustynię. A my tak ruszamy na wieczór. 19:18, bez zapasowego koła, bo nigdzie nie mają. Na wyprawę po przygody niesie nas dziurawa łódź. O, tu właśnie macie taki przykład. Na prawo nic, na lewo nic, a na środku skrzyżowanie.
Oh, eso se está cansando, ma. Bájale acá, por favor. <laughs> Yo sé que es la ruta del desierto, ma.
Sí, ni siquiera entramos en Neuquén.
Nic.
Largas distancias a saber.
Sí. Que ahora nos queda el norte. Si nos va bien en el sur, tengo que ir para el norte más. En invierno.
Jesteśmy na pustyni. Tam jest pustynia. Tam przed chwilą było słońce, już go nie ma. Tu jest Janina, se robi selfie.
Chao.
Tutaj już reszta się chowa. Tutaj tam wychodzi z auta. To jest nasze auto. To jest droga, którą musimy jeszcze przejechać. Mimo że już zaszło słońce, mamy jeszcze jakieś 70 km do przejechania. Przez pustynię.
Właśnie mieliśmy przed chwilą inspekcję przeciwko pryszczycy, taką jak w Botswanie. W sensie przeglądali bagażnik, tylko że basenik do odkażania kół był wyschnięty. My już zjechaliśmy z drogi przez pustynię, jedziemy na południe w kierunku Neuquén. Jestem w miejscowości o nazwie 25 maja, czyli 25 de Mayo. Na jednych mapach jest napisane słownie 25 de Mayo, na innych jest 25 de Mayo, jakby ktoś śledził. No dojechaliśmy już po zmroku, to jest zaraz za tym przejazdem przez pustynię. Pustynia, powiem, dupy nie urywa. Taki przejazd jak przez Kalahari trochę miałem, czyli w sumie głównie widać było trawska, no i wszędzie płasko i po horyzont. Myknęliśmy już 2 godzinki, zdjęcia zrobiliśmy w zachodzie słońca i dojechaliśmy. Szukaliśmy tu jakiegoś kempingu, ale nie znaleźliśmy, a że późno to już tylko spać, bo jest 22:30, nawet 48 się już zrobiła w międzyczasie. No, wzięliśmy tak, że dziewczyny wzięły trójkę, a ja wziąłem jedynkę. Znowu jeden z moich będzie moich droższych noclegów, bo 630 tych, nie szylingów, tylko peso. No i tak ten. Internet w ogóle nie chce działać nigdzie. W sensie Wi-Fi, które mają, nie działa, nie łapie mi też zwykłego internetu, tylko takiego w sensie, no jak się nazywa, po komórce. No jesteśmy generalnie w jakimś miejscu, gdzie asfalt zwijają w nocy. A tu jest recepcja, wracam sobie do pokoiku. To będzie rano śniadanie.
Provincia de La Pampa, saquen fotos. ¿Qué?
Ahí estoy sacando Gregor, más que se Bueno,
Sí, pero él no me va a dar después la foto.
Ja se mówi.
no, ¿qué eso, Janina?
Film. A. Jedziemy przez rzekę.
Ah,
To jest jakaś zapora chyba.
bajen el vidrio si quieren.
Ruszamy. Jest poranek świtkiem 11:30. Jedziemy na południe, na razie w kierunku Neuquén. Potem skręcamy na zachód w kierunku And. Dzisiejszym celem jest Junín i Park Narodowy Lanin, gdzie będziemy spali.
Bienvenida, Tania.
Udało nam się kupić oponę i już mamy zapasową.
Neuquén, Neuquén. No, Neuquén, ¿cómo que es?
Cieszę się, że dobrze wymawiam nazwę, bo powiedziałem parę razy Nequen i się teraz ze mnie śmieją.
Neuquén, Neuquén. We are in Neuquén. Chicas, great.
Patagonia, La Posada, unos Pinterest, Patrol.
I sobie jedziemy.
No van a ir a Neuquén. Ay, qué lindo viento, guacho.
Wszyscy jadą na wakacje z pakunkami na dachu, z kajakami, z rowerami, na zdjęciach widać. Jest początek stycznia. Cały styczeń są wakacje w Argentynie. Chyba taki główny miesiąc wakacji, jak u nas lipiec, więc wszyscy po świętach, po Nowym Roku ruszyli na południe.
¿Está qué? Porque hacen el
Tam wydobywają ropę, a ja katuję moich gospodarzy polską muzyką.
Ya.
Jedziemy przez pampasy, jesteśmy w prowincji Neuquén. Już za Neuquén jedziemy w stronę Zapali i tam już powoli widać Andy, bo tak, tu są pampasy, czyli to jest coś w rodzaju stepu. Chyba tak, jeśli nie mylę. Czyli tu jest nasza droga po 100 km prosto. Tu są takie płaskie wzgórze stepowe, a tam, o, tam, patrzcie, Andy już. Pierwsze szczyty, one mają chyba jeszcze tylko po 2000 metrów. Gdzie jest góra, to ma 3500, 5700, to już potem spać gdzieś. Jechałem do Argentyny, generalnie nie miałem zielonego pojęcia, co tu będzie. W sensie jedyne, co mi się z Argentyną kojarzyło, to Andy, obniżone, ostre szczyty w stylu alpejskim. A cała reszta kraju była dla mnie totalną niewiadomą. W sumie nadal jest, ale kawałek zdążyłem poznać. Właśnie ten taki w środku, gdzie tam, gdzie jest niżej, są pampasy, czy takie sawanny. A tu, gdzie jest wyżej, no generalnie coś, co mi się kojarzy z Stanami Zjednoczonymi. O, tam widać pięknie.
Czyli po prostu to, co mi się kojarzy, takie bezkresne, bezkresne, pofalowane pustkowia. My tu jedziemy kilometrami i tu dosłownie nie ma domów nawet. Jest to, nie wiem, raz na 30 km jeden dom i coś raz na 100 km. Zgodzę się z Rosją, który kiedyś mówił, że miejsca na ziemi jest spokojnie jeszcze na drugie tyle ludzi. Tutaj mogłoby mieszkać jeszcze kilkadziesiąt milionów ludzi. Mieliby co sadzić, co hodować. Zwierząt też bardzo dużo. Że tak naprawdę problem jest dystrybucja, że ludzie mieszkają w jednych miejscach i tam brakuje, a w innych jest pusto i jeszcze byłoby co jeść. Tutaj spokojnie mogliby kontynuować politykę sprzed 100 lat sprowadzenia ostatnich ludzi, ostatnich też tak z 50 milionów. Na przykład tych, którzy nie mają za bardzo co robić w Europie, ale się do niej pchają, no wiedzą, że zginą. To tutaj każdy dostanie 25 hektarów ziemi, maszyny rolnicze i może się sam utrzymywać. Tak jak Polacy 100 lat temu. Czy nie 100 lat, no przecież ci z Wandy to przyjechali 70 lat temu, równo 70 lat temu przyjechali. Zapraszam Was na małą lekcję geografii. Tu widzicie warstwę skamieniałej lawy, po której to warstwie jechaliśmy bardzo długo, było długo płasko. Natomiast w momencie, jak się ta warstwa kończy, to jest była zwykła ziemia, szybko też jest gwałtowny spadek w dolinę. Tam jest płaskowyż, a tu jest dolina. A tam daleko widać kolejne pasma Andów z różnymi fantastycznymi lub mniej kształtami. Jedziemy tam, spieszymy się, bo nocleg jest do 20 jest.
Mejor que Tanzania, que África.
Cada país tiene lo suyo.
Mirá allá, mirá eso, mirá. Mirá that place de social. No es cualquier arena, cualquier...
Sí, obvio, no lo encontraría Walter.
No, pero te digo que el material no es común. Che, no desprecien mi albañil que construyó para los indios.
Aquí no es un volcán.
No, ese Walter yo lo requiero más.
No más que Shine.
Sí puede ser, por la boca que tiene.
Sí, es un volcán.
Szukamy stacji benzynowej YPF. Jest tutaj na mapie, jak widzicie, właśnie minęliśmy. Jechaliśmy w jakieś kompletne zakuprze. Droga już tylko żwirowa. A to, co było YPF, się okazało jakimś placem budowy, na którym stała beczka podpisana YPF.
Sí, porque estúpido el celular.
Nie wiem, czy tam budują stację, czy tam jest siedziba, czy co tam jest. Było YPF? Było, tylko że to nie o to, o co nam chodziło. No tak sobie jedziemy, to jakaś indiańska rodzinka sobie idzie, tu jest kościół lokalny.
Where?
Takie podsumowanie kadencja główka prosto z namiotu. Jestem w namiocie, jeśli to widać. Na kempingu. Dojechaliśmy do Junín. Śpimy w Junín na kempingu, nie na La Isle, bo chyba zbankrutowała, jest zamknięta, ale na tej samej wyspie, tylko po drugiej, no w sensie po drugiej stronie drogi jest inny kemping i tam śpimy. Te kobiety są tak niezorganizowane, że ja nie mogę. Wiedziały, że trzeba pojechać do marketu. To stwierdziły, że najpierw trzeba jechać koniecznie na kemping, znaleźć miejsce do spania. Mimo że była 21:30, więc oczywiście wjechaliśmy na kemping, załatwiliśmy kemping, miejsca do spania nie znaleźliśmy, ponieważ nagle kapnęliśmy, że w sumie za 5 minut zamykają market, więc może pojedziemy do marketu. Oczywiście już nie zdążyliśmy do marketu. Zaczęło się szukanie jakiegoś miejsca, żeby coś zjeść. Kupiliśmy coś do jedzenia, takiego w sensie, no te pizzeria, tylko że jeszcze oprócz pizzy mieli jakieś takie, czy to kanapeczki, czy takie, no takie, trochę jak mini pizze zwijane w trzy takie kwadraciki na cztery rogi. No to już wskoczyłem do akcji, po prostu powiedziałem, że najpierw jemy, póki jest ciepłe, a potem szukamy noclegu. Znaczy potem szukamy miejsca na kempingu, a nie na odwrót. Bo byśmy skończyli, żebyśmy jeszcze zimne jedli. A gazu nie znaleźliśmy tak w ogóle. Pokrążyliśmy, pokrążyliśmy, w końcu się zapytały i się okazało, że tutaj nie ma. No jak już zjedliśmy, to się już udało rozbić namioty, chociaż faktem, że jest godzina pierwsza w nocy. Znaczy nie wiem, czy one się tam jeszcze pompują chyba sobie te, wziąłem sobie materace takie do pompowania. Nie wiem, co, nie, jeszcze i chyba już je napompowały, ale po prostu ja sam jeden rozbiłem swój namiot, a one w trójkę w tym czasie nawet namiotu nie rozbiły. Dobra, koniec narzekania. Co chciałem powiedzieć? A już nie pamiętam co. Zimno, a właśnie, zimno, strasznie zimno. Po prostu tutaj jest tak, że się po prostu nie da wytrzymać pod koszulku na wieczór. To naprawdę zaskoczyło, że jesteśmy jeszcze dosyć bardzo na północy.